A to już widać naszych kolegów wspinających się z przodu. Teraz będziemy do nich powoli dojeżdżać. Jak myślicie, jedzie za miękko czy nie za miękko?
Jedziesz twardziej bardziej.
Jak ja coś podobają się góry?
Coś wspaniałego. Tylko nie wiedziałem, że tak mogą potrafić człowieka wykończyć. Ale cóż, nikt nie mówił, że będzie lekko. Jedziemy dalej.
W zapasie.
Pozdrawiam.
Jedziemy do kolegi pogadać.
Fantastycznie zapraszam. Jak chcecie zobaczyć, jak w ogóle wyglądają.
Jak koledze się podoba obóz wypoczynkowy?
Fantastycznie. Relacja. Rewelacja. Na wiosnę też poproszę. <laughs>
Nasz Jacuś już zostaje.
O, Michał!
W tym momencie doganiamy powoli.
Też sapiemy, nie? Treneiro.
Jak musimy dogonić? Jak jest?
Muszka to dla ciebie! Nie, ja się ostatnio tu zakwasiłem. Później, kurde, tam gdzie trzeba było, to mi brakło.
Kolega Marecki. Pozwolicie, że ja zmienię przełożenie. Przełożenie przygotowane. I mamy kolegę Artura. Spokojnie, równe tempo. A szwagra, jeśli widać z tego ujęcia, to szwagier już z przodu. Szwagier już pokazuje, kto dzisiaj będzie mocny. Już koledzy są. Za szlabanem kolejna przerwa. Niestety nie udało nam się zaobserwować, jak wjechali najlepsi. Ale oj, Arek kiepsko. Szwagier świeżutki. Nasze żab, żabkowe buciki wjechały. I nasz nowy, świeży kolega Radek jest również w czołówce. I musimy... Słuchajcie.
Nie, no czekamy na, na Piotra. No. Dawaj, Michale. Piotrze, czekamy u góry. I panie Jacku, pozdrawiamy wszystkie ładne dziewczyny w Polsce.
Ahoj dziewczyny.
Uśmiechamy się do nich i machamy dwoma rączkami.
Nie.
Jedziemy w szybkim tempie, przeprowadzić krótki wywiad. Pewnie kolega Arkadiusz chciałby, jeśli ten materiał przetrwa, powiedzieć, powiedzieć swojemu synkowi coś.
Jeśli on przetrwa, ty mów, kurwa, za roku będziemy.
Tymek, wujek Pączek mówi, może inaczej, wujek Pączek mówi, jeśli zostaniesz kiedyś miłośnikiem, tak jak my, dwóch pedałów, to przyjedziesz tu z nami i wklepiesz nam dziadkom. Także Tymuś, tu będzie podjazd. Telefon dzwoni, nie wiem od kogo, ale jedziemy, pogadamy z kimś innym. Popatrz jeszcze na tatusia. Tatuś, tatuś, machamy do Tymusia dwoma rączkami, dwoma.
Dobrze jest. Raz jedna, raz druga.
Do naszego kolegi Świeżynki Radka. Sprawdźmy pierw przełożenia. Przełożenia już oczywiście wykorzystane. Radku, jak idzie?
Czy Państwo słyszą? Wyczytający dwóch pedałów. Kości, te kości! Grzeją cię, grzeją! Ale jadą!
Zrobił nam się koreczek. Nie, nie, nie. My lubimy w korku. I nasz duży kolega. Takie dwa słowa.
Nie, nie mam nic do powiedzenia.
Ale chciałbyś pewnie pozdrowić swoje córeczki, bo one ten materiał i tak oglądą.
Tak, oczywiście gdzieś.
Od Państwa też poproszę o pozdrowienia dla Pilskiej środowiska.
Pozdrawiamy.
A nasi kibice, bez nich by tego sportu nie było. Dojedziemy i z nim wywiad też przeprowadzimy. Włączamy silniczek i dojeżdżamy do szwagra. Ach, jeszcze z panem Markiem nie było wywiadu i takie szybkie zajrzenie Mareczkowi w pulsometr
W oczy mi nie, w oczy mi nie patrz. sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt. Marku, bo pewnie ten materiał zobaczy twoja żona. Co chciałbyś jej powiedzieć?
Kocham cię, kochanie moje.
No właśnie. A teraz pomachamy dwoma rączkami do małżonka.
Chodź, że tam dwoma.
Dwoma! Ale dwoma, Mareczku.
Nie.
Marko, to ja za ciebie.
To machaj. Tylko możesz tylko pomachać.
Og. Gwizdek pełen, gwizdek pełen świeżości.
To pomacham. Pozdrawiam. Pełen podziw dla Marka. Młodzi zostali, marujecie.
Nie buduj się.
Ja chciał, żebym się zabrał do domu.
Marek, najmłodszy w naszej grupie, osiemnastolatek. Jutro obchodzi urodziny, dlatego dzisiejszego wieczoru obstawia bufet.
Jedź do szwagra, bo ci ucieknie.
Nie, nie, szwagra dogonimy. Spójrzcie, kadra znika.
My już takich znamy.
Ale najtrudniejszy odcinek mamy za sobą.
No bez, lubię.
Nie jest brudu, panowie, to cinizna wychodzi w pedałach. I oglądnijmy te najpiękniejsze buty w naszym klubie. Zobaczcie, jak się mienią. Dobra, panowie, duża tarcz. Wchodzi. Jedziemy. Odganiamy szwagra. Jeśli ktoś ma ochotę zabrać się z, z ekipą telewizyjną, to zapraszam. Jesteśmy u szwagra. Mała tarcz, środkowe przełożenia, banan na twarzy, muzyka w uchu.
Idziesz, kurwa, Majka, idziesz.
Nie klniemy, bo to będą oglądały dzieci.
Jak to robi Majka?
Oczko zaraz nam szwagier puści, a my jemu i też go zostawimy.
Zobaczmy, jaka przewaga jest szwagra nad pozostałymi. Oj, się już zrobiła dziura. Dobrze, póki możemy mówić, chciałbym również mojej małżonce podziękować za wyjazd, za możliwość zabawy z kolegami. Oczywiście mam nadzieję, że i Kubuś oglądnie ten film i będzie zadowolony, bo wszyscy pozdrawiamy Kubusia, który teraz w tym czasie jest w Jeleniej Górze w szpitalu. Szwagier już ledwo zipie, zamiast się ładnie uśmiechać. No jest to. A góreczka jeszcze przed nami. Ekipa telewizyjna żegna. Będziemy czekali na Was wszystkich na mecie. Taki piękny widok i odrodzenie. Jesteśmy na szczycie. Uśmiech. Nie ma nic piękniejszego jak wjazd na Karkonoską. Czas wjazdu czterdzieści osiem minut czterdzieści sekund. I zjeżdżamy po naszych kolegów. Teraz. Około dwóch. Jak Radku boli? Jacku, wygląda to jak Alpe Cermis. Bardzo pięknie. I Marecki, nasze piękne buty. Nasz osiemnastolatek już podjechał. Czy są w ogóle zmęczeni na tym podjeździe? Jak, Marku? Boli?
Boli.
I krótki wywiad z Jackiem. Jacku, jak jest?
Ciężko, ale dojadę.
Ale uśmiech.
Dojadę.
Kancelara. Michale, i wjechaliśmy.
I nasz Michałek ze swoim super oddechem.
Pierwszy raz w życiu podjechana.
Jarku, który to raz?
Czwarty.
I Jarek czterokrotnie zdobywca Przełęczy Karkonoskiej. Jak jest Arturo? A spójrzmy, jak szosowiec sobie radzi.
To czysto?
Tak. Pozostali podjechali.
Spaghetti, piwo, się zatrzymuje nawet. Gaju, jedź, jedź już!
W lewo i tam na samą górę.
Pączek, daj kamerę, dawaj kamerę.
Nie, tam.
Dojechałem, Kosmal, dojechałem, Krzysiu.
Nie, jest, nie jestem chodziarzem, pamiętaj.
Nie jestem chociażem za pierwszym razem. Ty prowadziłeś.
Jacek.
Już chyba telefon.